Ile zarabia streamer? Jestem streamerem na Twitch TV. Streamuję już od ponad 4 lat. Jeśli streamuję Dead by Daylight, to średnia widzów waha się między 110 130. W ciągu ostatnich 30 dni na polskim Twitchu mój kanał znajduje się na 124 pozycji. A to oznacza, że mój kanał pod względem obejrzanych godzin jest wyżej niż 99% pozostałych kanałów. Jak możemy rozbić zarabianie na streamingu? Streamowanie, donaty i sponsoring. W przypadku Twitcha mamy tutaj dochód za suby, gift suby, bitsy, reklamy. Z tego można w bardzo prosty sposób wyliczyć, że na Twitchu zarabiam około dolara na godzinę. Podałem w przybliżeniu 2 dolary za godzinę, ale w rzeczywistości sam Twitch po odjęciu podatku przynosi mniej niż 1 dolar. Ale jeśli dodamy do tego kasę z donate, a następnie grosze z pozostałych platform oraz okazjonalne umowy sponsorskie, to może na godzinę wyjdzie ponad 1,5 dolara, co w przybliżeniu da nam tą początkową kwotę.